Zrobili reakcja wszystkich członków Wojanowic, człowieku, w Minecrafcie reagują na piosenkę. Ej, ja pierdolę, muszę to zrobić, nie? Bez kitu, ain't no way. Aha. To nawet nie ma miliona po dwóch dniach? Aha, palion się skończył, what the fuck? No nieźle. Aha, i płytę normalnie daje. Płytę? Palion Style. O kurwa.
O M G, stinky cheese, yikes.
O kurwa. Ale teleportacja, człowieku, do dwa tysiące człowieku dwunastego roku, nie? Co to kurwa jest? Gimpson nowa płyta? Niepowstrzymany? Czy o chuj tu chodzi? O kurwa. Mocne, nie? Ale grafika dojebana, stary. Zestaw premium. Płyta trzy D z autografem. I człowieku, okulary trzy D dostajesz. Ja pierdolę. Ale dokurwiony, ale dzicz. Preorder tryb kreatywny, zestaw płyta trzy D. Co to znaczy płyta trzy D? Że co, że zakładasz okulary i ona jest jakby trzy D? Czy kurwa masz teledyski w trzy D na płycie? Czy to kurwa okładkę A I robiło? <laughs> Czy to kurwa okładkę A I zrobiło, jak chuj. Płyta z autografem. Ile jest kawałków? piętnaście kawałków.
Pozdrawiam cieplutko z Konradem, zaraz się szlejemy.
Jak myślisz, kto się kryje pod znakami zapytania? Czyj głos usłyszymy na tej wyjątkowej płycie? On ma kawałek złota czterdzieści cztery? <laughs> Chłop będzie miał... Dobra, ale nie wiem na c-, czemu Pylon... Pa, Boże, czemu pa, Palion oszukuje? Przecież na każdym ficie będzie kurwa neon. Nie mógł już go kurwa wpisać? Masakra, nie? Zajebiste, ej, dobra, kupuję to, nie? Ale dokurwiona w ogóle bluza. <laughs> Pierdolę. Ta bluza też trzy D? <laughs> Nice. To na stronie taki dźwięk jest przy przewijaniu, serio. Nie no dobra, kurwa. W sensie ja rozumiem, nie każdy ma taką duszę artystyczną i jakby... Ale kurwa no. Przecież to jest kurwa, przecież to... Przecież to A I zrobiło, no jak chuj. No dobra. Zobaczmy tą nutę.